No hej, witam was w reaktywacji otóż tego kanału i ogłaszam od razu taką wielką zmianę. Znaczy w sumie to nie jest wielka zmiana, ale przekształcę trochę format jakby tego kanału. No i widzicie pewnie, że się przykładowo awatar i nazwa zmieniła. I po prostu co tu będzie zmienione? Po pierwsze tak, po pierwsze będzie zmienione no, content tego kanału. Nie wiem, czy jeszcze powtarzam, bo to jest taka długa nagrywka, ale mniejsza o to. No po pierwsze, jak były te podcasty, no to one teraz będą poboczną serią. Taką, nie wiem, która może się pojawić dobrze raz w tygodniu, co raz w miesiącu. Bo przyznam, że takie podcasty zajmują trochę dużo czasu, a tego czasu po prostu nie mam. Kolejną rzeczą jest to, że teraz content tutaj będzie się składał o mappingu, czyli tłumaczenie jak, nie wiem, jak przykładowo community działa z co po prostu community działa z po prostu jak być dobrą, jak być dobrym maperem. Myślę, że to będzie potrzebne taki kanał, który będzie się tym zajmował, lecz nie wiem, czy uda mi się to najlepiej zrobić. Znając oczywiście, nie wiem, takie sumowanie mojego mikrofonu. A, no i już od jutra można, no, zapowiedzieć jednego gościa. Nie zdradzę go jest, ale będzie raczej. I no i to w sumie tyle ode mnie. Napiszcie w sumie sobie komentarzu, takie co ja chciałem. Co mam nagrywać takie filmiki również poradnikowe, z może też jednocześnie może jakieś tam filmy o community. Nie wiem, jedno albo drugie. Dobra, po prostu napiszcie. Ja żegnam się z wami. Do zobaczenia jutro.